Serdecznie Państwa. Imigranci docierają już do najmniejszych miejscowości. I nie mówimy tylko o tych nielegalnych migrantach, ale mówimy również o tych legalnych. W jaki sposób osiedlanie masowe w mniejszych miejscowościach, nawet tych legalnych migrantów, może naruszyć w pewien sposób system bezpieczeństwa Polaków mieszkających w tych miejscowościach? Otóż przykład spod Goleniowa, w którym przykład, gdzie interweniuję jako poseł. Wybudowano budynki, które były przeznaczone pod mieszkalnictwo jednorodzinne. Czyli sąsiedzi podczas budowy myśleli, że po prostu ktoś tutaj kupi, kupi dom, kupi fragment szeregowca czy, czy bliźniaka i się tam wprowadzi. Nie będzie większych problemów. No niestety, po kilku latach okazało się, że te domy są przeznaczone na wynajem dla pracowników spoza, głównie spoza Europy. No i zaczęła się gehenna okolicznych mieszkańców związana z imprezami, związana z krzykami, e, związana nawet z jakimiś bardziej agresywnymi zachowaniami czy kradzieżami. W kilku nieruchomościach za może zamieszkiwać nawet powyżej sześćdziesięciu, siedemdziesięciu czy pięćdziesięciu, no nawet niech pięćdziesiąt osób zamieszkuje. To jest bardzo, bardzo dużo jak na małą miejscowość. I szczególnie jak na no, jedną nieruchomość. Ale to nie jest jedyny przypadek, o którym słyszałem w Szczecinie, w samym centrum miasta. Wynajął ktoś po prostu mieszkanie w kamienicy, również pracownikom spoza Europy. No i życie w spokojnej dotąd kamienicy zmieniło się również w gehennę. Włącznie z tym, że no niestety pojawiły się robaki, karaluchy. I również tutaj w tym przypadku, z tego co wiem, już interweniował sanepid tam pod Goleniowem. Jako poseł wysyłam cztery pisma. Pierwsze do Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego w Goleniowie. Drugie pismo do pana burmistrza gminy Goleniów, pana Krzysztofia, Krzysztofa Sypnia. Kolejne do Komendy Powiatowej Policji w Goleniowie i ostatnie do Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Konkretne pytania, konkretne wnioski o działanie. No pytania przede wszystkim, czy to jest wszystko zgodne z przepisami. W jaki sposób płacone jest za odbiór śmieci. Czy wszystko jest też zgodne z przepisami, które, które powinno nadzorować sanepid. Czy, bo z tego co wiem, właściciele tej nieruchomości chcieli przekształcić te budynki w hostele. I czy jest to zgodne z miejscowym planem zagospodarowania?
Te pytania to jest podstawowe narzędzie dla każdego, kto, kogo może to spotkać, bo w każdej chwili w waszej miejscowości może się pojawić przedsiębiorca, który wybuduje, deweloper, który wybuduje dom z przeznaczeniem pod zabudowę, tam gdzie jest przeznaczenie pod zabudowę jednorodzinną i nagle wynająć ten ładny domek kilkudziesięciu pracownikom spoza Europy. I nagle wasze spokojne życie na wiosce może zamienić się w horror. Może całkowicie się zmienić. I jednocześnie wysyłam też interpelację jako poseł na Sejm właśnie w sprawie tego, jak temu przeciwdziałać. Jak systemowo państwo może temu przeciwdziałać, żeby takie nieruchomości budowane pod, dla, po prostu dla rodzin, dla pojedynczych rodzin, żeby nie były zasiedlane w jakiś sposób, zamieszkiwane przez kilkadziesiąt osób, które są ściągane do pracy. W jaki sposób państwo może egzekwować przepisy, które również wynikają no między innymi z prawa pracy, no bo jeśli pracodawca zapewnia lokum pracownikom, to te przepisy również są szczegółowo określone. I jeśli w jakiś sposób te przepisy są łamane, no to pilnie należy wyciągać konsekwencje i nie dopuszczać do takich sytuacji, jak ma miejsce tutaj w Goleniowie, jeśli tam te przepisy są łamane, bo to, mam nadzieję, zostanie zweryfikowane przez te instytucje, do których wysyłam pisma. Jeśli myśleliście, że tego typu sceny to tylko sceny z Niemiec, ze Szwecji, z Belgii, z Wielkiej Brytanii, no to już to macie w Polsce. Dlatego tak ważne jest to, żeby zatrzymać masową migrację. A co dzisiaj słyszymy? Minister rządu Tuska odpowiedzialny za migrację stwierdził wczoraj dosłownie, że będziemy płacić nielegalnym migrantom za to, żeby do siebie wrócili. Czyli jesteś przedsiębiorcą, płacisz wysokie podatki i chciałbyś, żeby one szły na przykład na, nie wiem, na lepszą służbę zdrowia, na drogi w twojej okolicy, na nowy żłobek, ale nie. Te pieniądze trafią do pana z Somalii, z Egiptu, z, z obojętnie jakiego afrykańskiego, azjatyckiego państwa, z którego akurat najczęściej mężczyzna w kwiecie wieku zdecydował się nielegalnie dotrzeć do Europy. Bo nie tylko do Polski. Już dzisiaj z terenu Niemiec ludzie są nielegalnie odsyłani, podstawiani do Polski. Pomimo tego, że często z Pol- nie, nie dotarli do Niemiec z Polski.
I pytanie do rządu Donalda Tuska, co robi? No nic nie robi, no bo to Niemcy. Rząd Donalda Tuska nie tknie palcem, e, jeśli sprawa dotyczy Niemiec i mogłaby jakkolwiek zaszkodzić interesom Niemiec. Tysiące osób przerzuconych przez Niemcy do Polski, w tym osoby z krajów, do których zgodnie z obecnymi przepisami, które moim zdaniem trzeba zmienić, nie można ich deportować. Somalia, Palestyna, Irak. Do tych państw, jeśli ktoś stwierdzi, że przybył z tego państwa, nie ma paszportu, bo podarł w lesie, to nie można go zgodnie z polskimi przepisami w tej chwili odesłać, czyli musicie go utrzymywać, bierzecie go na wasze podatki. Dotychczas to oglądaliśmy rzeczywiście w Europie Zachodniej, a w tej chwili to już się dzieje w Polsce. Jak wejdzie pakt migracyjny, to każdej takiej osobie będziemy musieli wypłacać pieniądze na równi w całej Europie, czyli w, Niem- w Niemczech, we Francji, w Belgii, w bogatszych jednak dalej od Polski, chociaż coraz mniej krajach, będą otrzymywać takie same pieniądze jak w Polsce z waszych podatków. A dodatkowo no, powstaną dziesiątki ośrodków dla uchodźców za setki milionów złotych. I te ośrodki mają wpisane między innymi w swoich celach to, żeby pomagać uchodźcom tak zwanym, czyli migrantom, w uzyskaniu w Polsce azylu, w uzyskaniu legalności pobytu. Czyli jeśli ktoś przybywa do Polski nielegalnie, to polskie władze zamiast zajmować się tym, żeby jak najszybciej taką osobę deportować, no bo nielegalnie wtargnęła do Polski, no to oni będą teraz za publiczne pieniądze robić wszystko, żeby taką osobę zalegalizować w Polsce. A często są to osoby, co do których pochodzenia nie mamy możliwości uzyskania żadnej wiedzy, bo przybyły po prostu tutaj, podarły wszystkie swoje dokumenty i co robiły w rejonach na przykład wojny, no to my się tego nie dowiemy. Służby się tego nie dowiedzą. I czy takie osoby mogą stanowić dla Polski zagrożenie? No to już, drodzy Państwo, pozostawiam Wam, żebyście udzielili sami sobie takiej odpowiedzi. To, co dzisiaj należy zrobić, to z całą pewnością powstrzymać Platformę Obywatelską przed ich chorymi pomysłami, takimi jak płacenie migrantom za to, żeby pojechali z Polski. No proszenie się ludzi, którzy nielegalnie tu wtargnęli, macie tutaj, nie wiem, tysiąc euro i jedźcie sobie z Polski. To jest niepoważne. To jest niepoważne państwo. Jednocześnie Donald Tusk tak naprawdę zaakceptował całkowicie e, pakt migracyjny, i który będzie realizowany. I tworzą teraz te ośrodki dla migrantów, dla uchodźców. Tak naprawdę jeszcze nie wiemy dokładnie w jakich lokalizacjach, bo to też, jeśli na przykład w Goleniowie będzie miał po, będą chcieli zbudować taki ośrodek, to gdzie? I dlaczego nie ma konsultacji społecznych w tych sprawach?
Patrząc na to, jak takie ośrodki funkcjonują na Zachodzie, mogą istnieć obawy, że wokół tych ośrodków no, nie będzie, życie może nie być najciekawsze, delikatnie mówiąc. I mieszkańcy naszego kraju mają pełne prawo do tego, żeby, żeby wiedzieć, że takie coś ma powstać i mają pełne prawo też do tego, żeby się temu sprzeciwić. To, co jest teraz najważniejsze, to to, żeby w maju wygrać wybory prezydenckie. Jeśli uda się wygrać te wybory prezydenckie, mam nadzieję, że ta obrzydliwa koalicja Donalda Tuska się rozpadnie i będą przedterminowe wybory. A wtedy zachęcam do głosowania na partie konserwatywne. No oczywiście na pierwszym miejscu na Prawo i Sprawiedliwość, ale jeśli ktoś w jakiś sposób e, zraził się do Prawa i Sprawiedliwości, to są jeszcze inne partie konserwatywne. Najważniejsze, żeby nie głosować na tą obrzydliwą koalicję Tuska. Na Koalicję Obywatelską, na Lewicę, na P S L, na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt i też na Razem, no bo to oni też razem weszli na samym początku w koalicję. Musimy zatrzymać masową migrację do Polski, żebyśmy dalej mogli obserwować sceny, takie jak na Marszu Niepodległości, gdzie idzie w świat sygnał, że tu jest normalnie, tu jest bezpiecznie, tu jest, tu się po prostu dobrze żyje. I to, co my musimy zrobić, to zapewnić właśnie to bezpieczeństwo i zatrzymać masową migrację do Polski, ale jednocześnie, ja to mówię jako też przedstawiciel dawnej, suwerennej Polski, powinniśmy też zatrzymać legalną migrację do Polski, żeby Polska była po prostu bezpiecznym krajem. Bo ja osobiście uważam, że dużo ważniejsze jest bezpieczeństwo w naszym kraju niż zapewnianie rąk do pracy głównie dla zagranicznych korporacji, które i tak gro podatków wyciągają z Polski. Ściąganie tutaj po prostu ludzi, którzy pracują dla zagranicznych korporacji, a Polacy niewiele często z tego mają, czy państwo polskie niewiele z tego ma, moim zdaniem jest wielkim, wielkim, wielkim błędem i należy to ograniczyć i robić wszystko, żeby Polacy chcieli mieć dzieci, żeby polska demografia zaczęła wreszcie rosnąć. Pozdrawiam serdecznie.